Dzień dobry wieczór wszystkim. Drodzy Państwo, często spotykam się z pytaniem, w co tak naprawdę wierzą członkowie Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w dniach ostatnich. Po stronie osób spoza Kościoła źródło informacji, ich wiedza na temat naszego wyznania wynika nierzadko z dezinformacji. Na przykład wszystkich mormonów uważa się za poligamistów, podczas gdy w istocie wielożeństwo praktykowane jest przez mormońskich fundamentalistów. Jest to de facto osobna religia. Kojarzy się naszą doktrynę z doktryną Świadków Jehowy w związku z używaniem imienia Bożego ze Starego Testamentu, podczas gdy ruch Świadków Jehowy powstał 40 lat po założeniu Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w dniach ostatnich. Uznaje się nas za wyznawców wielobóstwa, bo jakoś tak wygląda nasze wyobrażenie Boga, podczas gdy, jak opowiadałem w poprzednich wideo, określenie to ma się do naszej teologii nijak. Ze względu na ostatni człon nazwy Kościoła Świętych w dniach ostatnich, postrzegani jesteśmy jako alarmiści, którzy głoszą rychły koniec świata. Z kolei osoby pragnące się do nas przyłączyć dziwią się wielu naszym zasadom życia i społecznym przekonaniom przypominającym konserwatywny światopogląd, gdyż osobiście poznały członków Kościoła o poglądach liberalnych, a nawet mocno lewicowych. Powiem tak, dezinformacja tu, dezinformacja tam. Trudno mi oczywiście w kilka minut, które chciałbym dzisiaj poświęcić na to wideo, przekazać całą doktrynę Kościoła, nie taję i zgadzam się, jest ona dość skomplikowana. Spróbuję dzisiaj wyklarować, jakie są zasadnicze przekonania tak zwanych mormonów oraz jakie są tych przekonań źródła. A zatem w pierwszej części powiem o ważnym rozróżnieniu między kościelnymi nauczaniami, kościelnymi tradycjami i kościelną doktryną. W drugiej części w kilku słowach opowiem o tym, czym jest doktryna i skoncentruję się na jednym ze świętych pism Kościoła, czyli doktrynie i przymierzach, będącym swoistym kompendium naszej wiary. Rozróżnienie na kościelną doktrynę, tradycję i nauczania zawdzięczam publikacji Michaela Asha Shaken Faith Syndrome. Michael Ash jest członkiem naszego wyznania, ale nie tylko tej publikacji. Nauczania, po angielsku teachings, są to, powiedziałbym, luźne interpretacje kościelnej doktryny. Nauczania to to, co możemy na przykład usłyszeć podczas niedzielnego nabożeństwa Kościoła, zwanego spotkaniem sakramentalnym.
W trakcie niedzielnego nabożeństwa wybrany członek lub członkini lokalnej gminy kościelnej przedstawia swoje refleksje na zasugerowany wcześniej temat duchowy. Mówca zachęcany jest do podzielenia się własną refleksją na temat wybranego fragmentu Pism Świętych, na temat wybranych przez siebie publikacji i wystąpień przywódców Kościoła oraz zaprezentowania w kilku słowach, jak te źródła są istotne w życiu przemawiającego. Jako członkowie Kościoła mamy pełną swobodę w doborze innych, naszym zdaniem, potrzebnych źródeł. Może to być literatura piękna, poezja, a nawet ulubiony film fabularny. Ale przede wszystkim mile widziane są osobiste wrażenia oraz wspomnienia zdarzeń z życia prywatnego, w których omawiany duchowy temat stał się szczególnie bliski osobie przemawiającej. Wyznawcom z innych kościołów przemówienia na naszych nabożeństwach mogą w jakimś stopniu przypominać niedzielne kazania. <clears throat> Tak, w istocie w trakcie niektórych przemówień uczestnicy przekonują się, że mogą mieć one charakter kazań. I to bardzo. Idziemy dalej. Istotne jest, aby podczas swojego przemówienia mówca czy mówczyni nie oddalali się za bardzo od głównego tematu swojego przemówienia. A także warto unikać takich słów, wyrażenia takich poglądów, które mogłyby kogoś urazić lub skrzywdzić. Nie powinniśmy odnosić się w jakiś sposób do sytuacji politycznej. Nie możemy też mówić takich słów, takich wypowiedzi używać, które skrzywdziłyby kogoś z obecnych, które byłyby w jakiś sposób dyskryminujące. A przede wszystkim nie wolno nam absolutnie narzucać słuchaczom swojego poglądu, swojej interpretacji, swojego zdania. Ta ostatnia uwaga, uważam, jest chyba najważniejsza. Tradycje z kolei to nauczania, ale takie, które zyskały na powalającej popularności wśród członków Kościoła. Trudno je dlatego czasami osobom spoza naszej grupy wyznaniowej odróżnić od faktycznej doktryny Kościoła. Istnieją ładne tradycje, nie powiem. Jedne są dość stare, inne stosunkowo niedawne. Podam dwa moje ulubione przykłady. Od niedawna istnieje wśród świętych pogląd, iż Józef Smith doświadczył swojej pierwszej wizji, czyli nawiedzenia przez Ojca Niebieskiego i jego Syna Jezusa Chrystusa w trakcie katolickiej Niedzieli Palmowej. Żeby było jasne, Józef Smith nigdy nie podał dokładnej daty tego nadzwyczajnego wydarzenia. Ale zachowało się kilka relacji proroka o tamtym słonecznym dniu wczesną wiosną. Na tej podstawie opublikowano artykuł w Meridian Magazine w październiku 2002 roku. Rezultat? 26 marca 1820 roku. Katolicka Niedziela Palmowa. Że są takie tradycje, które intensywnie zadziałały na członków Kościoła, nigdy nie stały się doktryną, a ich wydźwięk budził kontrowersje nawet wśród samych członków Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. Podam jeden przykład. Istnieje wśród tzw. Mormonów przekonanie, że Bóg Ojciec, zanim stał się Bogiem, był istotą ludzką żyjącą w innym świecie, a jako że był prawy i dobry, wyniesiony został do boskości. Autorstwo tego poglądu przypisywane jest samemu Józefowi Smithowi, a miało być ono wygłoszone wiosną 1844 roku podczas płomiennego kazania proroka na pogrzebie jego tragicznie zmarłego przyjaciela Kinga Folletta. Przemówienie przeszło do historii jako Follett Sermon. Zasadniczo tematem kazania była wolność religijna, ale pojawił się tam też dłuższy wątek o pochodzeniu Boga. Owszem, powiedział to prorok, ale to nic nie znaczy. Przemówienie o pochodzeniu Boga nie stanowi doktryny, gdyż nie ma pewności co do treści tego przemówienia. Po pierwsze, Follett Sermon opublikowano w kościelnym czasopiśmie Times and Seasons po śmierci Józefa Smitha, stąd nie ma możliwości dokładnego zweryfikowania, jak kazanie to w rzeczywistości brzmiało. Po drugie, styl znanej dzisiaj wersji Follett Sermon rażąco odbiega od stylu, którym posługiwał się prorok Józef. Staje się więc wątpliwe, czy Józef Smith w ogóle wypowiedział je w dostępnej dziś formie. Po trzecie, nikt nie notował kazania Józefa Smitha na bieżąco, to znaczy słowo w słowo. Kościół dysponuje dziś czterema dość odmiennymi, odręcznymi notatkami relacjonującymi treść tego kazania, sporządzonymi przez cztery różne osoby. Abstrahuję już od faktu, że dzień pogrzebu Kinga Folletta był niezwykle wietrzny. Wielu świadków zeznało później, że kompletnie nie dosłyszeli przemówienia swojego duchowego przywódcy. Wypowiedź o pochodzeniu Boga zyskała wśród świętych na niebywałej popularności, między innymi dlatego, że była dość oryginalna. Następca Józefa Smitha, prezydent Brigham Young, Często odwoływał się do Follett Sermon, do treści Follett Sermon podczas swoich płomiennych przemówień. Krótko, są wśród naszych członków oraz przywódców atrakcyjne i inspirujące poglądy, ale nie stanowią one doktryny, chociaż mogą być z nią związane. Drodzy widzowie, jak pewnie pamiętacie z jednego z moich poprzednich wideo, Księga Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, Doktryna i Przymierza to zbiór objawień danych Józefowi Smithowi i jego następcom na pożytek Kościoła. Zawiera, jak też mówiłem, 138 sekcji, dłuższych, czasami bardzo krótkich. Pewnie zastanawiacie się w tym momencie, dlaczego ze 138 sekcji wybrałem tylko tych kilka, których fragmenty przytoczyłem przed chwilą. Są one dla mnie osobiście szczególnie ważne. Do tego właśnie chciałbym Was na koniec zachęcić. Pomyślcie o studiowaniu pism Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. Zróbcie to po to, by odnaleźć tam przekaz tylko dla Was. Co więcej, poszukajcie w nich Chrystusa. Poszukajcie Go w Doktrynie i Przymierzach, w Biblii i w Księdze Mormona. Znajdźcie tam własnego Chrystusa, takiego tylko dla Was, waszego osobistego przewodnika. Raz jeszcze składam moje własne świadectwo, że jak Stary i Nowy Testament są kamieniami węgielnymi łuku triumfalnego odwiecznej Ewangelii, tak Księga Mormona jest tego łuku triumfalnego zwornikiem.
I to moje świadectwo zostawiam tutaj, w święte imię mojego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Amen.